Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Słuchajcie, ostatni tydzień wakacji, wieczór, co może pójść nie tak? No zdecydowanie nic, każdy mógłby sobie tak pomyśleć, ale my jesteśmy dzisiaj w wielkim strachu i w wielkim stresie. Dlaczego? Zaraz się dowiecie. Co można robić wieczorem? No my zazwyczaj sobie gramy wszyscy razem w Robloxa albo w jakieś inne gry, planszówki, w Uno, jemy kolację, no chyba tak jak wszyscy. Ale co, jeżeli dostajecie informację, że o danej godzinie nie ma prądu? Odcinają wam prąd, nie macie nic, dostępu do komputera, ładowarek, telefonów, znaczy no jeżeli są naładowane, to telefony ok, ale jeżeli nie są naładowane... Dostaliśmy informację, że za pół godziny odcinają nam prąd ze względu na te ostatnie ulewy i wichury. Będą jakieś prace, będą reperować jakieś linie, naprawiać. No i co teraz, słuchajcie? Pewnie myślicie, że jesteśmy super przygotowani, że mamy podładowane telefony i w ogóle tak naprawdę to... Tak naprawdę to nie wiem, dlaczego ja teraz nie lecę ładować swojego telefonu. Zaraz sprawdzimy w ogóle, ile każdy z nas, czyli Dawid, ja, Oliwka i Stasiu, bo też ma swój telefon jakiś tam mały do gier, mamy procent baterii, bo czuję, że naprawdę mało. Dajcie znać, co wy byście zrobili, kiedy dowiedzielibyście się, że za dwadzieścia minut wyłączają u was prąd. Ten pan będzie bardzo smutny, bo nie pogra już sobie meczyka w fifę. Zobaczmy, ile ma procent baterii na telefonie. Oh my god, dlaczego tego nie podłączasz? Dlaczego tego nie ładujesz? trzydzieści trzy procent! Najmłodszy, słuchajcie, osobnik podłączył sobie telefon i ma tych procent dziewięćdziesiąt cztery. Oliwka, oh my god, nie wiem, czy da się gorzej. cztery procent! Zamieniłam ładowarki, może trochę uratujemy tą sytuację. I teraz uwaga, sprawdzamy, ile procent ja mam na swoim telefonie. dwadzieścia trzy procent, więc Stasiek najmniejszy, ale najmądrzejszy, najlepiej się przygotował. Stasiek, powiedz ty mi, dlaczego tata gra w fifę zamiast szukać świeczek albo czegokolwiek, żeby nam świeciło, jak wyłączą prąd? I może powiecie, Daria, jaki wieczór, przecież to jest noc, zaraz dwudziesta druga, ale my, korzystając jeszcze z wakacji, przedłużamy sobie te wieczory na maksa i dzisiaj bardzo chcieliśmy pograć sobie razem wspólnie rodzinnie w Robloxa. No ale plany się posypały, więc teraz alert rodzinny, wyszukujemy wszystkich świeczek i możliwych takich rzeczy oświetleniowych, które pomogą nam przetrwać noc, wieczór, dopóki nie zaśniemy, no bo nie będzie prądu w łazience, u Oliwki w pokoju, tutaj. Pamiętam, jak byłam mała i to jest naprawdę sytuacja z mojego dzieciństwa, kiedy wyłączyli prąd, była zima, bardzo szybko robiło się ciemno I babcia zapalała mi świeczki, żebym mogła odrobić lekcję. Seriówka. Oliwia, alert rodzinny. Szukamy wszystkich świeczek, które możemy pozapalać, bo trzeba zapalić u ciebie, w łazience i tutaj w salonie. I teraz pytanie, czy ciocia Jadzia dostała też ten alert, czy ona nie będzie umiała go odczytać ze swojego telefonu, czy powinniśmy do niej zadzwonić? Wydaje mi się, że
Ja mam plan. Tam na przedpokoju chyba są dwie świeczki, co nie?
tak, tutaj mamy świeczkę też, ale no nie wiem.
Tam jest świeczka duża.
Trzeba zadzwonić do cioci Jadzi, bo nie wiadomo, czy ona sobie poradzi. To słuchajcie teraz rozplanowanie, która świeczka gdzie idzie.
Ta do salonu, ta do mojego pokoju, ta do toalety, a ta do przedpokoju.
A te dwie małe? Tak? Stasiu, zgadzasz się?
Tak.
Punkt pierwszy odhaczony. Jesteśmy uratowani, tylko jeszcze trzeba zapałki ogarnąć, więc mamy jako takie oświetlenie. No szkoda, że nie będziemy mieli tego prądu, bo nie pogramy w nic. Chociaż nie, słuchajcie, przy świeczkach można grać w planszówki, w Uno i tak dalej. Teraz telefon do cioci Jadzi, no bo to jest starsza osoba, trzeba o nią zadbać oczywiście, więc żeby nie było, że, że o niej zapomniałam, po prostu zapytam się, czy są przygotowani na taką sytuację i czy w ogóle odczytali te powiadomienia. Cześć ciociu, słuchaj, ty wiesz, że dzisiaj ten prąd wyłączają, dostaliście alerty? No, no ja wiem. No jak po co dzwonię? No bo się martwię o was. No ja nie uważam, że wy jesteście... Nie będę tego nawet powtarzać, okej? Czyli ogarnięte macie. No dobra, no dobra, no bo nie, no bo my teraz świeczek szukaliśmy i w ogóle to... Ale to po co ty chcesz do mnie jeszcze przyjeżdżać? Nie, no ja mam świeczki, no w salonie jedną u Oliwki, jedną w łazience, ogarniemy sobie jakoś. No, ale no, no po co? No dobra, dobra, to czekamy. Oliwia, z ciotką to jest dziwna sprawa. Ona mówi, że ona musi tu przyjechać, bo ona nam musi coś przywieźć.
Ciekawe co?
No też nie wiem, co, prądu chyba w słoiku. Albo jakieś mielone prądotwórcze.
Ja w ogóle mam pomysł przy tych świeczkach.
Mielone, mielone prądotwórcze, czaisz to?
Świeczka o zapachu mielonego.
<laughs> O nie, to było obrzydliwe, Oliwia.
<laughs> Możemy rodzinnie pograć w Uno.
Też to o tym pomyślałam. Uno będzie spoko akurat przy...
Albo mam statki.
Jak nie komputer, jak nie telefony, trzeba sobie jakoś radzić, prawda? Na waszym miejscu to nie rozładowywałabym sobie teraz telefonów, bo za chwilę nie będziecie mieli ich jak naładować.
Ale my mamy paczuszki do odbioru z Codebusters.
Paczuszki do odbioru są najważniejsze.
Tak, Stasiu?
A co jak braknie prądu? I co będzie? Afera! Oliwcia, jeszcze dwadzieścia minut do ciemności totalnej w naszym domu.
Mamo, a nie mamy żadnych zabawek na baterię, żeby je włączyć i świeciłyby się?
No i to jest dobre pytanie, słuchajcie, bo mamy jakieś lampki, ale je trzeba by było naładować, żadnej na baterię. A jakbyśmy mieli takie coś, to byśmy sobie po prostu popodłączali i bez żadnych świeczek, cudowania i tak dalej. No ale co? Kto wiedział? Takie rzeczy to powinni mówić jakoś wcześniej. Powiedz ty mi, dlaczego ty się nie martwisz? Jak ja kolację zrobię? Mamy indukcję, więc no nie, nie włączymy tego jakoś, jak nie będzie prądu. Herbaty nie zrobię, jak kolację zrobimy? Czemu ty masz taki chili się niczym nie przejmujesz?
Mam chrupki.
Chrupki masz i chorobę masz, widzę, bo dziad się, słuchajcie, rozchorował. Ciocia Jadzia ma przyjechać. Dzwoniłam. No Dawid! No dzwoniłam do niej, powiedziała, że na chwilę ma przyjechać. Ale po co to nie wiem. Czemu wy teraz wyczerpujecie sobie te telefony?
Mi się też ładuje.
Zamiast na... Ale to nie ładuje się, Oliwcia, tak.
Su?
Dawid, czemu ty mnie tak denerwujesz?
Jeszcze trzy.
Czy ty możesz pomóc jakoś w tej sytuacji?
Dodajcie mnie.
Dawid! Podłącz sobie ten telefon, a nie grasz!
Zobacz, spójrz, spójrz.
No co mnie...
Kto mnie zaprasza?
Stasiek, nie zapraszaj ojca do gry, no!
Ja też zapraszam. Dawid mocny.
Oszaleję w tym domu. Co na kolację zrobimy?
Oliwcia mnie zaprosiła, teraz Stasia zaproś.
Co na kolację zrobimy?
Dobra.
A może ciocia Jadzia jedzie tu z mielonymi? Ona narobiła nam mielonych na przetrwanie bez prądu. <laughs> Ale fajnie będzie, nie? Nie?
Smacznego.
No ale dobra, teraz tak już pytam serio, no bo wątpię, żeby przyjeżdżała teraz z mielonymi.
A ja nie mogę.
Co na kolację zrobimy? Oszaleję w tym domu, tylko na mojej głowie jest wszystko, słuchajcie, wszystko na mojej głowie.
Dawid zadzwoń.
Daria mi kazała powiedzieć, że na kolację zrobimy kanapki.
Nie kazałam ci powiedzieć, że na kolację kanapki, tylko kazałam ci powiedzieć, jaki ty masz w ogóle plan działania.
No jakie działanie?
Jak kanapki będziesz po ciemku robił?
No jak latareczką podświecimy, bo...
A ile ty masz procent na tym telefonie?
No to mamy świeczki.
Nie, no powiedz, pokaż, proszę cię bardzo. Ile ty masz teraz? dwadzieścia trzy, a jak patrzyłam ile było? trzydzieści trzy. To ty będziesz stał ze świecą i z wosku będziesz wróżył nad kanapką, tak? Komu się wywróży jaka szynka?
Łobuzy, mama przeżywa tak, co zjemy na kolację, a my sobie pojedziemy na maka, a ona sobie posiedzi.
Hehe.
Słyszałam! Na żadnego maka sobie nie pojedziecie, bo nie będziecie po nocy fast foodów żreć i poza tym, że na przykład w McDonaldzie też może nie być prądu. I po co pojedziecie?
Mama, to na chickena.
Tatuś wam mak kanapki zrobi w domu, nie McChickeny w McDonaldzie.
Tata, możesz zrobić nam hamburgera?
Wszystkim nam tata hamburgery zrobi, jak taki cudowny pomysł miał. Z ciocią Jadzią zrobi, o! To jest najlepszy pomysł. Ciocia to hamburgery wykołuje z czegokolwiek, co mamy w lodówce. To będą hamburgery.
A co, co ja? Tylko ciocia Jadzia robi nam to zdrowego, a nie brzydkiego i kwaśnego.
Dlatego jak ciocia Jadzia zaraz przyjedzie, to ją poprosicie i razem wam coś dobrego zrobimy. Takiego ala hamburgerowego. Na pewno ciotka coś wymyśli. A wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że my w garażu mamy taki agregat, do którego dolewa się, nie wiem, benzyny, oleju, czegoś tam się dolewa takiego i on wytwarza prąd. I my w życiu jeszcze z niego nie skorzystaliśmy, chociaż było multum okazji i może gdybym dzisiaj wiedziała wcześniej, to dzisiaj właśnie pierwszy raz byśmy go przetestowali. No ale niestety nie wiedzieliśmy, więc trzeba sobie radzić jakoś inaczej. I teraz słuchajcie pytanie, gdzie jest ta ciocia Jadzia, bo ja już się stresuję, że ona mi tutaj w ciemności wejdzie, ja nic nie będę widziała i to będzie w ogóle jakiś chaos. Nie wiem, może ja do niej jeszcze zadzwonię? Halo, halo, i za ile będziesz? Będziesz w ogóle je- jedziecie?
Za dwie minuty? Dobra, no to ja idę otworzyć furtkę. Co mam ci pomóc wnosić? Co ty znowu wymyśliłaś? Ciocia, co to za pudełko jest? Zaraz tu nam prąd wyłączą, a ty jakieś rzeczy nam przywozisz, no co ty? No w tym pudełku to jest właśnie ratunek na ten brak prądu, no. No, ale my to mielonych nie będziemy teraz jeść. Czyś ty oszalała? Czy ty myślisz, że ja wam karton mielonych nasmażyłam i przywiozłam? No ludzie! No trzymajcie mnie! No co trzymajcie mnie? Jak my jesteśmy chorzy, to smażysz mielone. Jak mamy gości, to smażysz mielone. Może ja stara jestem, ale nie głupia. Wszyscy do pokoju Oliwki marsz. A ty? Mam nadzieję, że zdolności plastyczne to jakieś posiadasz.
A co ma brak prądu do zdolności plastycznych? No chyba oszalała ta kobieta.
Ty to już się nic nie odzywaj, Dawid. Ja tu wam nowość i ratunek przywiozłam. Zaraz wam ten prąd ciachną i będzie za późno, więc bierzemy się do pracy. My z Mireczkiem już swoje dekorożce zrobiliśmy. Dekorożce? A co to jest? A to jest właśnie, słuchajcie, dekorożec, lampka nocna D I Y. No nie tylko jednorożce, bo są też inne zwierzaki, słuchajcie. Cała kolekcja do zebrania, no ale najważniejsze, że się świeci. Na baterię jest, ale najpierw zanim się zaświeci, to trzeba wziąć mazaka albo naklejki, które są dołączone w zestawie i pięknie tego zwierzaczka ozdobić. I nie tylko na brak prądu, bo na każdy wieczór na nocnej lampce lampka nocna, dekorożec. No proste jak robienie mielonych, no. No przecież to jest tak proste, że no ja nie wiem, że oni na to sami nie wpadli. I słuchajcie, tych dekorożców zwierzaczków jest bardzo dużo. Te duże na przykład mają w zestawie jeszcze doczepiane kolorowe pasemka na włosy. Są jeszcze mniejsze, kotki i pieski. O, i tak zobaczcie, jak pięknie można to sobie zrobić. Są jeszcze średnie i całe rodzinki też są. I słuchajcie, w ośmiu kolorach się świecą. No bajer jak nie wiem, po prostu fajny pomysł na prezent. No a że ja teraz wyczułam okazję dodawania prezentów, to żeśmy z Mireczkiem przyjechali i im te dekorożce na ratunek przywieźli. No tylko teraz to oni muszą się wziąć do roboty, te mazaki odpakować, te naklejki wszystkie, podekorować te zwierzaczki swoje, no i ustawiać na półkach wszędzie, no to im oświetli cały dom. Nie będzie tragedii, nie będzie palenia świeczek, bo dekorożce się ładnie będą świeciły. I o! No i wy powiedzcie, jak bez ciotki Jadźki przeżyć można, no jak? No to już wybierać te swoje dekorożce i jak zrobicie, to nie będzie paniki, że nie ma prądu.
Już! Jesteś! Ja takiego.
No i bardzo dobrze. No, to wy sobie róbcie, a ja uciekam do domu. Jak zrobicie, to zdjęcia wyślijcie, jak wam się te telefony nie porozładowywują. No. Słuchajcie, Jadzia to jest Jadzia. Ja bym na taki pomysł nie wpadła, zresztą ja o tych dekorożcach nie słyszałam, ale już sobie sprawdziłam i na Allegro można kupić i w Biedronce, słuchajcie, można kupić. Ty pokaż to.
Zobaczcie w środku.
Podzieliliśmy się ogólnie na dwie drużyny. Drużyna dziewczyn Tu obecna i drużyna chłopaków, którzy tworzą następnego, bo my mamy naprawdę ultra mało czasu, więc spinamy się na maksa i robimy to, żeby, żeby zdążyć przed tym prądem.
Pieska.
O, pokaż teraz, tu będzie wszystko widać, zobaczcie.
Dobra.
Tak wygląda ten dekorożec i tutaj jeszcze widzę, że właśnie on ma te kolorowe pasemka, o których mówiła ciocia Jadzia, i flamastry i mnóstwo naklejek. I nie chcę nic mówić, ale on ma fioletową podstawkę. I jest też fioletowy mazak. I słuchajcie, ta podstawka to jest jakiś bajer, bo tutaj jeszcze można elementy z kartonu wykorzystać. Zobaczcie, rakiety, jakaś deskorolka i poczekaj.
I to się bardzo łatwo wyciąga.
On to trzyma tutaj normalnie w tej łapce jednorożcowej. Ile naklejek i te włosy.
I jeszcze najlepsze jest to, że tu są takie y, klejowe jakby.
A, że można przykleić.
Tak, tak.
Mega fajne. No i słuchajcie, on albo ona, jak tam chcecie, ale ślicznie to wygląda. Ej, nie w tą stronę, poczekajcie, bo tutaj jest ta podstaweczka. Oliwia, no to podejrzewam, że ten albo ta będzie u ciebie w pokoju. Ej, tutaj nawet można te serduszka na kopytkach pomalować, jakie to jest cute, oh my god. Jak idzie męskiej drużynie?
Dawid i Stasiu pisze.
Dawid i Stasiu pisze na tym dekorożcu?
No.
Ej, jaki wy mu tu krawat zrobiliście! Mega wygląda! Słuchajcie, chłopaki naprawdę mega dobrze się spisali. Oliwia, my naprawdę musimy przyspieszyć tempo, bo coś czuję, że za chwilę będzie pyk i będzie wszędzie ciemno. A my? Ej, do tego dekorożca potrzebujemy baterię, więc jeszcze trzeba tutaj odkręcić szybciutko i włożyć. Wyłączyłam duże światło, żeby sprawdzić dekorożca chłopaków. Zobaczcie, jak mega im to wyszło i jak to się fajnie świeci. Wyłączę może jeszcze tą lampkę koło mnie, żebyście mogli lepiej zobaczyć. O, jest teraz. O, jeszcze jakiś tam z tyłu idzie. Zobaczcie, tak świeci ten duży. Teraz go będzie trzeba ozdobić pięknie, ponaklejać naklejki. Mamy tutaj niebieski. Ciekawe, jaki będzie za chwilę kolor. Poczekajmy. O, już się zmienia. Fioletowy! No ten to na maksa uwielbiam. Słuchajcie, no nie byłabym sobą, nie byłabym sobą, gdybym nie pomalowała jednego kopytka na fioletowo, a raczej tego wgłębienia. Zobaczcie, nawet tutaj to na baterii jest fioletowe, więc to serduszko, które tutaj ten dekorożec ma jedno, zrobimy na fioletowo. Ej, ale całkiem fajnie i przyjemnie się to maluje.
A ja na różowo drugie.
Dobra, jak tam chcesz, staram się, żeby tutaj nic nie wyjechać. Mamy pierwsze kopytko, więc teraz przekazuję w ręce Oliwki i zobaczymy, jak ten dekorożec będzie finalnie wyglądał. Spójrzcie teraz na te naklejki, ile tutaj fajowych rzeczy można ponaklejać, jakieś gwiazdki, nawet alien się tutaj znalazł, jest księżyc, nutki, mega fajne. Czemu takich rzeczy nie było, kiedy ja byłam dzieckiem? Jak tam wygląda nasze drugie kopytko?
Tak.
Ale super! A włosy też będziemy doklejać?
Tak.
Tutaj są pasemka, słuchajcie.
Ale na koniec.
Kolorowe, tutaj na górę, tak?
Na koniec. Tak.
A grzywę też malujemy?
No tak, przecież tak.
Naszemu tutaj jakieś pasemka. Ej, ale zróbmy go różowo-fioletowego.
Ale to są inne kolory.
Proszę. Ja wiem, że są kolory piękne, ale ja bym bardzo chciała, żeby on był różowo-fioletowy. A inne, inne zrobimy jakieś innokolorowe, a błagam cię, tego zróbmy różowo-fioletowego, proszę.
Ale weźmy inne kolory też.
Mamy jeszcze jednego gigasa, więc Oliwka, proszę bardzo, tego będziesz mogła sobie pokolorować, jak tam będziesz chciała. Mamy tutaj jakiegoś mini kucyczka, kolejny słodziaczek po prostu. Oj, ta ciocia Jadzia. Ej, a to? To jest jakby mopsik albo jakiś bulldog, piesio. A tutaj, słuchajcie, cała rodzinka. Dwa bobaski, no i mama, albo tata, jak tam chcecie. No i mnóstwo, mnóstwo naklejek. Dla wszystkich fanów malowania, D I Y, jakichś właśnie plastycznych rzeczy, no to słuchajcie, to jest jedna rzecz w wielu, no bo i lampka, i można pokolorować, i ponaklejać, i sobie pozmieniać, i zaprojektować, więc dla mnie mega fajna sprawa. Zaraz wam pokażemy, jak będzie wyglądał mój i Oliwki jednorożec, a raczej dekorożec. No i mam, Oliwka, nadzieję, że zdążymy przed tym, jak wyłączą prąd. No Stasiek, niezły z ciebie artysta. Dawaj mu jakieś naklejki poprzyklejaj. Słuchajcie, wyczytałam tutaj, że jeżeli przyczepność tych pasemek się zmniejszy, tutaj wiecie, do głowy, to wystarczy, że przemyjemy je ciepłą wodą, te końcówki, i potem one, wiecie, będą się lepiej kleiły po prostu z powrotem do tego jednorożca, więc mega fajna sprawa. Mamy to. Mamy to jeszcze nie do końca, słuchajcie, ale zobaczcie, jak Oliwka pięknie tutaj tego dekorożca pomalowała. Różowo-fioletowe pasemka i w sumie widzę, że od łapek jej y, zrobiły się tutaj takie fajne cienie, jakby kolorowe, że on wygląda, jakby był jakiś ombre albo coś w tym stylu. Ma też ogonek. Tutaj mu zrobiła te łapki, jedna fioletowa, jedna różowa. Y, o, Oliwka, dobrze, że jesteś, bo teraz czas na naklejki i włosy, ale do niego bym chciała tylko różowe pasemko.
Trzeba to dać.
Mam nadzieję, że się ze mną zgodzisz, ale jeszcze naklejki i ja tutaj sobie już jedną wybiorę.
No dobra. Naklejamy.
Tak, ale ja już włosy, włosy, ale ja bym chciała jeszcze na pewno gwiazdeczki.
E, włosy, włosy.
Ojeju, te serduszka są przepiękne. Ja wybieram to i damy mu tutaj taki tatuaż. Wiecie? O, myślałam, że zgubiłam. Dobra. O, pyk.
Okej, dawaj, dawaj, bo odlepiłam, odlepiłam.
Zobaczcie, jak pięknie.
Odlepiłam, mamo, odlepiłam.
To tutaj, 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 no.
Tu, tu.
Dobra. Jest. Trzyma się, mamy kolorowe pasemko. Wiesz, jeżeli byśmy pomalowały tego konika na te kolory, na przykład te, co ja na początku nie chciałam, te zielonkawo-niebieskie, no to wtedy tamto pasemko też będzie idealne. Dobra, bierzemy się za więcej naklejek.
O, ale mi się podoba to.
Ja mu zrobiłam tutaj tatuaż, Oliwka.
Ja też mu robię tatuaż.
Dobra, gdzie? Tutaj, z tej strony.
Na policzku.
O, będzie pięknie, wow! Ej, pięknie to wygląda, seriówka.
A z drugiej strony księżyc.
Poczekajcie. Włącznik.
Ej, bo Oliwka, to są nasze ostatnie minuty jeszcze z normalnym światłem, więc za chwilę dekorożce spełnią swoją rolę i uratują nasz wieczór. Dosłownie za kilka minut tracimy kontakt z elektrycznością, dlatego czas odpalić nasze dekorożce. Tutaj wszystkie akurat stoją, ale te mniejsze zabierzemy sobie do salonu i do łazienki tego średniaczka, którego również udało nam się zrobić i jest śliczny, więc odpalamy. Uwaga, żeby mi się udało tak jedną ręką. Oliwkę wygoniłam do łazienki, żeby się już przebrała. Dobra, i tego małego może jeszcze zostawimy jednego. Ale on ma tutaj mały, śmieszny włącznik. Oh my god, nawet tego nie zauważyłam na początku. Dobra. Ej, można odpalić je tak synchronicznie, wiecie, chyba, że, że będą, chociaż one teraz już tak się synchronizowały. No dobra, a te dwa y, bierzemy sobie do łazienki i do salonu. No i mam nadzieję, że uda nam się pograć w jakieś planszóweczki przy tym. Oliwka zdążyła jeszcze umyć ząbki, przebrać się w piżamę i... Okej.
Bierzcie dekorożce.
Stasiek! Czyli się zaczęło. Dobra, mamy... Ej, dlaczego ja przez to wszystko nie podłączyłam telefonu? Ja mam tylko siedemnaście procent. Stasiek, ty masz najwięcej.
Ja dwadzieścia coś.
Słuchajcie, chyba będziemy szukać Stasiu piżamy po... O, zobacz, jakie mam świetlonko. Po ciemku, ale podświetlimy sobie wszystko.
O, o!
Ej, no zobaczcie, jakie my tutaj mamy doświetlenie jeszcze różnokolorowe.
Ej, daj mi trochę. Daj mi.
Proszę, a ja, a ja którym się mogę doświetlić, bo mnie tu już w ogóle nie widać.
Tym dużym.
Dobra, okej. I ten wyszedł pięknie, ale teraz wam już go... Ja już nie pamiętam, czy ja do końca go pokazałam, czy ja zdążyłam, bo Oliwka nakleiła tutaj naprawdę mnóstwo jeszcze fajnych naklejek. I słuchajcie, no to jest nasz ratunek. O, teraz jest dwukolorowy. Tutaj na górze jest jasny, tu był czerwony.
O, teraz jest najlepiej.
No idealnie wam pasują. Ej, a tacie to żadnego? Dawid, ty żyjesz? Halo! Ej, wy wiecie, że oni serio napisali na uszkach tego pieska Dawid i Staś? Ja tego wcześniej nie zauważyłam.
Ej, patrzcie, co ma.
Nie, one się nie...
O, patrz, czerwony znowu.
Nie, one się tak nie zmieniają na pukanie. One po prostu tak płynnie zmieniają swoje kolorki. Więc słuchajcie, ja doświetlając się dekorożcem, co robimy? Stasiowi zaraz znajdę piżamkę. Yy, czy gramy rundkę w jakąś planszówkę? W karty, w karty.
Uno!
Dobrze, będziemy grać w karty, słuchajcie. Yy, no i mam nadzieję, że... Ej, w ogóle cały czas będzie nam się zmieniało oświetlenie i to jest trochę śmieszne, ale też fajne. No i mega fajnie, że, że taki dekorożec może sobie stać przy łóżku i robić za lampkę nocną, bo jest naprawdę superowy.
Patrz, znowu dwa i tyle. Dwa.
A oni tam mają z tyłu świetną zabawę z tym zmienianiem kolorów. Więc słuchajcie, dajcie znać, jak wam się podoba nasze rozwiązanie na brak prądu i powiem wam, że naprawdę to ratuje sytuację. A teraz żegnam się z wami. Oliwcia, możesz wyciągnąć karty. Weź sobie dekorożca, wyjmij sobie z półeczki karty.
Dobra, dobra.
My będziemy sobie teraz planszówkować, dopóki nie padniemy i nie zaśniemy.
Na dekorożce będą nam przyświecały, będą nam świeciły. Mam nadzieję, że będzie cokolwiek widać. Będzie Oliwka na test. Na test, zaraz musimy zrobić test, czy widać karty, żebyśmy mogli sobie pograć.
A te?
Test, słuchajcie, widać wszystko. Widać, jest git. Git, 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 więc Oliwka, możesz zacząć rozkładać, a ja żegnam się z wami, bardzo dziękuję za oglądanie, zostawcie nam łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, no i jeszcze raz dajcie znać, jak podobają wam się nasze nowe zwierzako lampki. Dzięki za oglądanie, papatki!
Pa!
Halo, dekorożce robią papatki, pa!
Pa! I pa!
Ej, to jest naprawdę bardzo fajne pożegnanie, nigdy takiego fajnego nie było.
Ej, pa!
No!